Chociaż mam teraz chwilę czasu, mogłabym coś nagrać z tych filmów w ramach głosowania, ale w głosowaniu <laughs> nie ma jednoznacznego wyniku. Jakie piękne tutaj odbijanie się słońca. Piękny widok. Popływaliśmy tutaj. Mi udało się przepłynąć 2122 metry. Teraz mam trochę chwilę, Darek robi krótki trening i lecimy w inne miejsce dalej. Mamy dzisiaj, o, muszę się tu uważać na kamieniach, kilka zaplanowanych. W ogóle robię tak na próbę, jak to wygląda to <laughs> nagrywanie na żywo, nie wiem, zobaczymy, czy to dobrze idzie, czy nie. Nawet nie widzę, czy tu jest jakiś czat, czy nie czat. W każdym razie tak pewnie nikt tego od razu by nie zauważył, bo nie zaplanowałam tego, to jest takie w tym momencie, tak z ciekawości, bo mi się włączyło, że tak powiem. Miałam coś innego, miałam przesłać shorta, ale włączyło mi się przez chwilę to i stwierdziłam, że na próbę. Także taki piękny widok w miejscu, w którym jeszcze nigdy nie byliśmy. Wyszłabym dalej, ale już trochę mi strój wysechł i się trochę już ubrałam, także tutaj nie dam rady. Wcześniej tutaj trochę chodziłam w tej wodzie po kąpieli w moim ponczo ręcznikowym, ale o, ostrożnie, bo że tu się można zabić w tych kamieniach. Tutaj na lewo jest trochę <laughs> lepsze wejście, więc my wchodziliśmy trochę gorszym, ale już, o matko, wracaliśmy lepszym. Ja w ogóle nawet nie wiem, jak zakończyć to nagrywanie. Ale dobra, chyba tym X-em. Więc nie było jednoznacznego wyniku, a było trochę głosowań. Także mogłabym coś nagrać. Może powiem tyle. Jestem naprawdę zachwycona Flora Rosa Aqua Allegoria i jest to świetny zapach jako dla miłośników unikatu Grosselina. Ciężko zdobyć, myślę, że to prościej zdobyć. Cieszę się, że mam dekant i dzisiaj mi mocno towarzyszy i naprawdę jest cały czas wyczuwalny. Jestem zdziwiona dlatego, że większość Aqua Allegorii jest raczej taka sobie parametrami. Przypominam, że na moim kanale jest seria playlista właśnie o Aqua Allegoriach konkretnie. Mówi się chyba Aqua Allegoriach, ale ja wolę Aqua Allegorię. Wiele się u mnie przewijało. To jest taka seria, która jest dosyć znacząca, jeżeli chodzi o w ogóle mój perfumoholizm już lata temu. Także głównie to, ale też mój zapach Jardin Jardin Groseille Groseille. Przepiękne połączenie różnych takich nut, w ogóle z taką kobiecością, z taką głębią, z taką wytrawnością, z taką świeżością, z dystansem. Czarny bez, jakiś pożyczko agresty, rabarbary, agresty, bluszcze, tego typu kwestie, takie głębia i taka świeżość i taka wytrawność, taki trochę ostrzejszy jest to zapach, ale w tym wszystkim bardzo, bardzo kobiecy. No nie wiem, robię przerwę, znaczy zakończę to, bo zobaczymy, czy to w ogóle jest. Nawet nie wiem, jak się to potem zapisuje, bo nigdy tego nie robiłam, ale skoro jest takie narzędzie, to zobaczyłam tak z ciekawości. Chciałam pokazać tam <laughs> dalszy widok, no przepiękny widok, który właśnie widzieliśmy właśnie pływając, ale tutaj ten fragment zasłania. A do wyboru tam była na przykład kwestia Dawany, tam była też kwestia chyba sandałowca, też kwestia nowych nabytków perfumowych, coś ostatnich i jakieś tam jeszcze dwie inne kwestie. Wcześniej odnośnie kwestii Sary, to wstawiałam w końcu film, opowiadałam o tych dwóch flakonach, na które się zdecydowałam i dlaczego, i jak to wygląda, i to było w praktyce.
A tam Maryla napisała o tym, żeby o tym zapachu, który tak mnie zachwycił. Powiem tak, skończyłoby się flakon, niestety flakonu nie było. Oni nawet nie wiedzieli do końca, <laughs> dlaczego ten tester tam jest, bo to już jakiś taki zapach, który w ogóle już tam nie ma, nie ma. Ale naprawdę ciekawe wrażenie robił. Zrobiłam jego zdjęcia, no gdzieś tutaj w tych przebitkach był, ale będzie oczywiście jeszcze osobne omówienie w ramach tego tematu, czyli właśnie tego zachwytu z Sary. Także może odezwę się później. W ogóle a propos serii składniki perfumowe, to właśnie będzie na pewno odcinek o dawaniu, o sandałowcu. W ogóle było role mchu, role szafranu, były też chyba role paczuli? Chyba były, albo nie, muszę sprawdzić. Muszę w ogóle wszystkie te filmy odnośnie składników i tak dalej podpiąć pod osobną playlistę, bo jest oczywiście seria Perfumista, Artista Powołanie, jest też seria Laboratorium Perfumowe Sobuckiego Stylu, różne były serie, ale właśnie o tych moich składnikach, moich tworzeniach i w ogóle tych moich wszystkich wrażeniach po takim doświadczeniu, takim po prostu wiedzy doświadczalnej odnośnie składników, czyli takiej doświadczalnej, obserwacyjnej. Dobra, kończę to nagrywanie na żywo. Zresztą moje wszystkie filmy to jest tak nagrywanie, że generalnie nie robię cięć, najwyżej połączę jakiś skrawkiem, coś przerwie, ale nie robię żadnych jakichś tam przeróbek, bo mi się nawet nie chce w to bawić. Także, no ale teraz zobaczymy. No, tyle w zasadzie takie ryzyko nagrywania tego typu na żywo w jakimś tam <laughs> terenie, że tak ktoś może, nie wiem, coś krzyknąć, nie krzyknąć, jakieś może paść niecenzuralne słowo, oczywiście nie z moich ust, ale jakieś tam obce gdzieś tam, chociaż to jest mało ludzi, to jest po prostu mega spokojnie, to jest jeszcze taki, <laughs> jak to się mówi, ostatni bastion spokoju, ciszy, przestrzeni, świetnej wody, świetnych warunków do pływania, no i właśnie sezon, nawet w ogóle ten długi weekend i po prostu cisza i spokój i brak ludzi.